Widać było, że bardzo ją kocha, chodzi w pole, ona za nim, kładzie się przy nim. No po prostu nieprawdopodobna więź. No i bardzo mnie to fascynowało. Została kupiona. Nie wiedziałam, jak to będzie, czy to się w ogóle uda, wolna przestrzeń, no inne zwierzęta, psy, no turyści. Nas y, traktuje jako stado, psy, koty, no w związku z tym zarządza ośrodkiem. Jak przychodzą obcy, czy się zbliżają, no to nas ostrzega. Ludzie w to uwierzyli, bo tu nie ma niczego udawanego. A ludzie nie kupią czegoś, co jest y, udawane. Jezioro, o jeziorze się mówi chyba najpierw w kontekście Pipy.